Hej, tu Patrycja. Aby codzienny makijaż przyciągał wzrok, warto odpowiednio podkreślić usta, wydobyć ich naturalne piękno. Kształtne, o soczystym kolorze doskonale uzupełniają make-up. Dodają świeżości i młodzieńczego wyglądu. Taki efekt osiągniemy używając matowej pomadki w płynie marki Nutridome. Zapewnia satynowe wykończenie makijażu. Daje długotrwały rezultat, uwydatnia kształt ust oraz precyzyjnie je podkreśla. Pomadka zawiera olej rycynowy, który pielęgnuje i chroni. Składnik dodatkowo wpływa na trwałość szminki. Z kolei witamina C ujędrnia i opóźnia procesy starzenia, a witamina E wygładza i odżywia. Pomadka dostępna jest w sześciu odcieniach: beżu, różu i czerwieni. Caramel Latte, Rose Frappe, Raspberry Cream, Strawberry Cocktail, Juicy Watermelon, Dark Cherry. Produkt ma doskonale płynną, nieklejącą konsystencję. Formuła wyróżnia się wysokim kryciem. Wystarczy kilka pociągnięć, aby cieszyć się intensywnym kolorem. Specjalnie wyprofilowany aplikator umożliwia nałożenie odpowiedniej ilości pomadki. Subtelny kształt opakowania sprawia, że pomadka wygodnie leży w dłoni. Jest ono przezroczyste ze srebrnymi elementami, co sprawia, że pomadka pięknie się prezentuje.